Święta coraz bliżej, a ja siedzę w domu sam. Jak Kevin sam w domu, czy ja tego chcę znowu? Czy ja dalej będę taki sam? Wolałbym teraz z tobą siedzieć, a nie sam. O nie, nie. W telewizji kolendy, tak samo jak rok kolejny. A ja marzę o tym, by znów móc śnić, by jakoś przeżyć w pojebanym świecie marzeń i łez. Powiedz mi, ty też tak chcesz? Pojebany świat marzeń i łez. Jak mamy przeżyć tę samotność, sama wiesz. Dziś już nie ma nas i już nie będzie. Ile bym dał, żeby znowu poczuć to szczęście. W telewizji kolendy, tak samo jak rok kolejny. A ja marzę o tym, by znów móc śnić, by jakoś przeżyć w pojebanym świecie marzeń i łez. Powiedz mi, ty też tak chcesz? Zacznijmy ten pas, mała, pojedźmy tam, gdzie droga nas chciała. Zapomnijmy, jak ten świat działa na nas, jedźmy tylko tam, gdzie ścięcia bram jest cała chmara. Telewizji kolendy, tak samo jak rok kolejny. A ja marzę o tym, by znów móc śnić, by jakoś przeżyć w pojebanym świecie marzeń i łez. Powiedz mi, ty też tak chcesz? I choć święta są dla nas, i choć nowy rok jest cały nasz, to i tak siedzę w domu sam, jak Kevin sam w domu. Chcę znów poczuć to szczęście, gdzie mój świat zawiruje się i znów będę wiedział, którą ścieżką prowadzi mnie ten chory świat bez uczuć i troski. Gdzie będzie to coś, co odmieni mój cały świat, jaki cenny czas. I choć święta są dla nas, i choć nowy rok jest cały nasz, to i tak siedzę w domu sam jak Kevin sam w domu. Chcę znów poczuć to szczęście, gdzie mój świat zawiruje się i znów będę wiedział, którą ścieżką prowadzi mnie ten chory świat bez uczuć i troski. Gdzie będzie to coś, co odmieni mój cały świat, jaki cenny czas.